Od kiedy pieniądz stał się Bogiem, świat upada. Pod pękierzem zła obmywa się we krwi i łzach trwa zagłada. Za kulis władzy garstka ludzi pociąga za sznurki, kontrolują twoje życie. Kiedy ty w tym znoju walczysz o przeżycie, zniewalając ciebie, wyzwalają siebie. Sztukę manipulacji opanowali do perfekcji, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Jak niewolnik żyjesz w tym zepsutym świecie, gdzie ludzie traktowani są jak śmiecie. Ciągły bieg, myśli fala uderza o brzeg. Tracimy swe wartości, chcą wyrzucić Boga z naszej świadomości. Pod przykrywką bezpieczeństwa chcą chipować nas jak bydło. Każde kłamstwo z ich ust już mi zbrzydło. Karmią nas chemią, plują z powietrza, bez cienia zwątpienia serce ludzkie jest z kamienia. Z kamienia. Wejdź w nasze szeregi i walcz razem z nami. Stawką jest twoje życie, więc jest o co walczyć. Nie bądź obojętny, szukaj prawdy, bo tylko ona cię wyzwoli. Wyzwoli, wyzwoli. Wejdź w nasze szeregi i walcz razem z nami. Stawką jest twoje życie, więc jest o co walczyć. Nie bądź obojętny, szukaj prawdy, bo tylko ona cię wyzwoli. Pozwoli spokojnie żyć. Mainstreamowe media to nie źródło informacji. Mają je w garści, więc czas się obudzić. Niech otwarte oczy nie błądzą w ślepym tłumie, nie usłyszysz echa prawdy. W tym zakłamanym szumie zarządzają strachem. Ludzie gubią się w panice, nie chcą, aby wyszli na ulicę. Podział społeczeństwa coraz bardziej jest widoczny. Świat jak z horroru, miejscami mroczny. Krew nie jest tania, zajrzyj w kuluary. Dla nich wojna to pieniądze, nie ofiary. Już mnie chyba nic nie zdziwi, są bezwzględni i nielitościwi. Są sprawcami wszystkich nieszczęść i tak dzień po dniu śmierć zbiera swoje żniwo. Mało kto jest pewny jutra, a na lepsze się nie zmienia. Przymusowe szczepienia, ukryta tyrania. Ruszyła potajemna operacja powolnego zabijania. Wejdź w nasze szeregi i walcz razem z nami. Stawką jest twoje życie, więc jest o co walczyć. Nie bądź obojętny, szukaj prawdy, bo tylko ona cię wyzwoli. Wyzwoli, wyzwoli. Wejdź w nasze szeregi i walcz razem z nami. Stawką jest twoje życie, więc jest o co walczyć. Nie bądź obojętny, szukaj prawdy, bo tylko ona cię wyzwoli. Pozwoli spokojnie żyć. Żyjesz w ciągłym kłamstwie, pod okiem szatana. W świecie, gdzie ludność jest masowo ogłupiana. Przyjrzyj się z bliska, pętla na naszej szyi. Powoli się zaciska, chcą jednej religii, jednego rządu światowego, który prowadzi od wolności do pełnej dyktatury. Na świecie bieda, rak pożera ludzi, a ta cała sytuacja coraz większą grozę budzi. Brutalna rzeczywistość przybija nas do muru. Już czas rzucić kajdany, bo za dużo go nie mamy. Nie wychodząc z cienia, na naszych oczach realizują swoje plany. Każdy krok ich strony jest starannie przemyślany. Oto nowy porządek świata zaplanowany przez lata. Oto nowy porządek świata Wejdź w nasze szeregi i walcz razem z nami. Stawką jest twoje życie, więc jest o co walczyć. Nie bądź obojętny, szukaj prawdy, bo tylko ona cię wyzwoli, wyzwoli, wyzwoli. Wejdź w nasze szeregi i walcz razem z nami. Stawką jest twoje życie, więc jest o co walczyć. Nie bądź obojętny, szukaj prawdy, bo tylko ona cię wyzwoli. Pozwoli spokojnie żyć, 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 żyć.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.